W Baltic Hub kierowcy ciężarówek codziennie poruszają się po rozległym i dynamicznym terenie terminalu. Każdego dnia wjeżdża ich kilka tysięcy, aby dostarczyć lub odebrać kontenery. Ten nieustanny ruch wymaga precyzyjnej organizacji i sprawnej komunikacji. Terminal to ponad 120 hektarów powierzchni. Dla wielu kierowców, zwłaszcza nowych, poruszanie się po nim jest wyzwaniem. W takich warunkach interaktywna mapa, która jest dostępna w aplikacji eBrama, pełni kluczową rolę. Stanowi jej serce i klucz do sprawnego działania terminalu w procesie drogowym. W tym filmie przedstawimy fundamentalny proces obsługi drogowej jako element automatyzacji w Baltic Hub, wbudowany w naszą aplikację mobilną dla kierowców zewnętrznych. Kluczowe dane wizyty. Poza wyświetlaną aktualną pozycją na mapie, dla kierowcy na ekranie widoczna jest kolejność wykonywanych zadań, dzięki którym jasne jest, gdzie ma jechać w pierwszej kolejności, numer kontenera i typ przypisanej operacji przeładunkowej, docelowa lokalizacja, do której zmierza, a także informacja o przeładunku kontenera przez suwnicę automatyczną. Dzięki tym funkcjom skraca się czas realizacji operacji oraz wzrasta komfort i bezpieczeństwo pracy. Jasne i czytelne automatyczne prowadzenie do celu wraz z informacją o pozostałym dystansie zwiększa płynność poruszania się po terminalu, skraca czas dojazdu w odpowiednią lokalizację i zmniejsza stres z odnalezieniem właściwego miejsca. Ponadto widoczne są także trzy przyciski funkcyjne. Tryb pełnoekranowy, dzięki któremu kierowca ma dokładniejszy podgląd mapy. Funkcja odblokowania mapy, dzięki której kierowca może mieć podgląd całej trasy lub miejsca docelowego. Funkcja zgłoszeń, dzięki której kierowca ma możliwość szybkiego połączenia się na przykład z naszym call center czy w sytuacji zagrożenia życia z numerem alarmowym. Nawigacja kierowcy do odpowiedniej lokalizacji. Aplikacja automatycznie wyznacza najkrótszą trasę zgodną z aktualnym ruchem i obowiązującymi zasadami poruszania się po terminalu. Omija strefy niedostępne dla pojazdów zewnętrznych które są na stałe wyświetlane. Wjazd na teren zaznaczonej strefy jest zabroniony, lecz gdy dojdzie do takiej sytuacji, aplikacja wyświetli stosowny komunikat. Nawigacja także ma zastosowanie w sytuacji, gdy wymagane jest ważenie kontenera. Po wjeździe z kontenerem wymagającym ważenia, aplikacja automatycznie wyznacza trasę do najbliższej wagi. Dzięki temu kierowca nie musi zastanawiać się nad kolejnością czynności ani szukać miejsca ważenia. Po dokonaniu ważenia kierowca może potwierdzić wykonanie tej czynności i bez problemu udać się do docelowej lokalizacji zgodnie z mapą. Terminal to nieustannie pracujący żywy organizm. Z tego powodu aplikacja powiadomi kierowcę, jeśli lokalizacja dla jego operacji ulegnie zmianie. W tej sytuacji wyświetlony zostanie odpowiedni komunikat i zostanie wyznaczona droga do lokalizacji, gdzie kierowca powinien się udać. Kluczową funkcją interaktywnej mapy jest potwierdzanie lokalizacji, dzięki której rozpoczyna się proces przeładunku. Aplikacja wykorzystuje inteligentny mechanizm geolokalizacji, który nie tylko, jak już wiemy, prowadzi kierowcę do celu, ale także automatycznie wiąże jego obecność na terminalu z rozpoczęciem przeładunku. Jak to działa? Po dojeździe do wyznaczonej lokalizacji kierowca ustawia pojazd zgodnie z oznaczeniami. System GPS w aplikacji weryfikuje, że pojazd znajduje się we właściwej strefie. Wtedy na ekranie pojawia się przycisk Jestem na miejscu. Kliknij tutaj, aby potwierdzić. Jego naciśnięcie oznacza gotowość do przeładunku. Informacja trafia bezpośrednio do systemu terminalowego, a automatyczna suwnica rozpoczyna przeładunek. Po zakończeniu przeładunku aplikacja automatycznie wyznaczy trasę do bramy wyjazdowej, prowadząc kierowcę najkrótszą drogą zgodną z aktualnym ruchem i obowiązującymi zasadami poruszania się po terminalu. Interaktywna mapa stanowi kluczowy element procesu automatyzacji w Baltic Hub. Podnosi poziom bezpieczeństwa, usprawnia obsługę i wspiera kierowców w realizacji zadań w dynamicznym środowisku. Dzięki niej każdy kierowca, niezależnie od doświadczenia, może poruszać się po terminalu pewnie, sprawnie i w pełni bezpiecznie.